Rutyna na opadającą powiekę, a raczej na podniesienie górnych powiek. Dla mnie jest to rutyna poranna, w związku z tym widzicie mnie w stanie naturalnym jeszcze z nieco mokrą głową. To, co ważne i to, co chcę Wam powiedzieć, to, że kiedy wykonuję ją codziennie, nie leniąc się, a nie jest ona długa, to zbieram komplementy, że wyglądam na 30 parę lat, a nie moje 48. Kiedy natomiast z jakichś przyczyn zapominam, uważam, że nie mam czasu, to sama widzę na zdjęciach, dlatego że otoczenie zwykle taktownie i miłosiernie milczy, że pojawiają się problemy z tym opadaniem brwi, powieki. No cóż, to jest już kwestia też i wieku. Dlatego zabieramy się za rutynę, która obejmie i masaż, i ćwiczenia. Zaczniemy sobie od masażu shiatsu, przejdziemy później do ćwiczeń, a potem będzie masaż zarówno dłońmi, jak i z akcesoriami. Uwaga, zaczynamy. Punkty shiatsu. Jeżeli nie mamy czasu, to będzie nasz taki szybki go-to sposób, nawet parę razy w ciągu dnia, raczej sobie nie zniszczymy nawet ewentualnego makijażu. Trzy palce umieszczamy pod brwiami i stosujemy pionowy nacisk opuszkami. Ten nacisk może iść delikatnie ku górze i trwa 7 sekund, czyli liczymy powoli raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. Starajcie się nie rolować za wysoko brwi, żeby nie marszczyć sobie czoła i być może od razu widzicie już delikatną różnicę między moimi brwiami. Zacznijmy teraz od ćwiczenia, które jest jednym z na pewno najważniejszych. Otóż będziemy przytrzymywać sobie tutaj powieki w ten sposób, w ten sposób. Znowu nie robimy czegoś takiego i mrużymy oczy powoli, patrząc przed siebie, tak jakbyśmy chcieli ściągnąć te palce siłą mięśni powiek do środka i powolutku odpuszczamy. Zrobimy to zaledwie 10 razy, ale to jest duży wysiłek. To jest numer 2. Teraz trzeci raz mrużymy oczy, wzrok skierowany w dal, nieco świdrujący, rozluźniamy. Czwarty raz mrużymy powoli oczy, ja czuję drganie mięśni pod palcami, powoli rozluźniam. Znowu kolejna piątka.
Rozluźniam. Odrobinkę przyspieszę ten proces. Mrużę, trzymam raz, dwa, trzy. Powoli odpuszczam. Mrużę raz, dwa, trzy. Powoli odpuszczam. Proszę poczujcie, co się pod palcami dzieje. Odpuszczam już tylko dwa razy. Mrużymy, patrzymy przed siebie. Odpuszczamy i ostatni raz. Bardzo ważne jest, żeby nie marszczyć pionowo czoła, czyli nie robić sobie o tutaj takiej nieładnej lwiej zmarszczki. Ćwiczenie numer 2, za którym ja naprawdę przepadam, to wnętrze dłoni, nie palce. Umieszczamy na czole, unosimy czoło w ten sposób, czyli nic się tutaj nie zmarszczyło i szybciuteńko mrugamy oczami. I proszę Was o zrobienie tego aż 100 razy. To naprawdę będzie zaledwie chwila, troszkę ponad minutę. Ja już tutaj zrobiłam około 30 razy, mam nadzieję, wspólnie z Wami. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Mocne takie mruganie. Zdecydowanie chciałabym, żebyście czuli wysiłek. Może to liczenie nie będzie super precyzyjne, ale to nie o to tutaj chodzi. Jeszcze mrugamy. Jeśli chcemy sobie dodać wysiłku, możemy spojrzeć mrugając cały czas z zaangażowaniem na prawo, a potem spojrzeć daleko na lewo. Ćwiczenie zrobione, a widać już, że stan brwi się poprawił. W trzecim i ostatnim ćwiczeniu wrócimy do naszych punktów shiatsu. O, z tym, że rozsuniemy nieco brwi na boki palcami i tutaj całość tkanek. I teraz wyobrazimy sobie, że chcemy nacisnąć mięśniami czoła i górnej powieki na te palce, ściągnąć je w dół, czyli mrużę oczy, ale myśląc w tej chwili o górnej powiece. I tak wytrzymuję około 30 sekund. Ćwiczenie jest intensywne, ale naprawdę warte zachodu i zaraz to zobaczymy. Od razu zobaczymy. Rozluźniamy. Warto byłoby zrobić jeszcze dwie serie. Tutaj najlepiej mieć niezbyt długie pazurki, żeby ich sobie nie wbijać. Działamy opuszkami palców. I teraz przejdziemy już do masażu. Jedną z moich ulubionych wersji jest przyłożenie dłoni w ten sposób nad jedną brwią i uwaga, powoluteńku, dłoń jest wklejona, skręcamy tkanki. Zobaczcie, jak tutaj się pięknie brew unosi i liczymy sobie, oddychając, można zamknąć oczy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Uwaga, jeśli czujesz napięcia karku, możesz to zrobić należąco. Wklejam dłoń I przekręcam, czyli palce do środka, brew idzie do góry. I liczę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Doskonale. Teraz przejdziemy do działania z narzędziami. Tutaj moje ukochane są, nie zdziwi Was to, jeżyki. Jeżyki bardzo działają na jakość, gęstość tkanek masowanych, więc tutaj staram się jeszcze zmieścić pod brwiami. Ja robię tych ruchów aż 50. Jeśli czujesz, że to dla Ciebie za dużo, nie masz czasu, to zrób ich troszkę mniej. Pamiętaj, żeby w trakcie tego masażu znowu nie robić takiego marszczenia czoła. Po wymasowaniu jeżykami możesz zrobić wszystko z tej rutyny, ale możesz również zająć się tylko częścią tych działań, to też już będzie dobrze. Jedno ćwiczenie, jeden masaż, ale codziennie już pozwalają zobaczyć wyniki. Ja jeszcze kocham to kolczaste stworzenie, czyli roller galwaniczny. Zawsze Wam przypominam, że wygląda groźniej niż działa. Ja tutaj daję sobie przyzwolenie i to jest dosyć ważne w masażach, na odczucie dość mocnych doznań. Wtedy one nie są nieprzyjemne. Też nie naciskam, słucham swoich potrzeb, ale masuję. Znowu ja to robię około 50 razy, co jak zwykle trwa tak naprawdę chwileczkę, prawdopodobnie około 50 sekund. I ostatnia już rzecz, możecie użyć odrobinki kremu czy olejku, ale nie za dużo, żeby nie spłynął do oczu. Ja to robię bez olejku na nawilżoną skórę. Biorę fragment gua-sha i teraz unosząc brwi, i to będzie bardzo ważne, masuję w ten sposób pod brwiami. Ważne jest też to uniesienie brwi. Tutaj działamy na pamięć mięśniową i nie zdziwicie się, <laughs> jeśli zrobimy to również na drugą stronę. Widzicie, jak wysoko brewka, druga brew i masujemy. Można zamykać oczy, warto pamiętać o oddechu. Ile razy to zrobicie? Od 10 do 30. A na koniec będzie prawdziwa masażowa gwiazda z efektem wow. A ja tymczasem zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, dlatego że tego typu, mam nadzieję, przydatnych materiałów do wykorzystania już od razu jest dużo. I teraz uwaga, zakotwiczamy płaską dłonią pod okiem, to jest znowu ważne. I teraz będziemy podbierać brew, nieco klepiąc, stukając, stymulując górną powiekę. I ja tutaj nie liczę już czasu, bo już mi się spodobało, więc po prostu ile moja dłoń, dopóki się nie zmęczy, to robię tych gestów, rozluźniam i zobaczcie, tutaj naprawdę, powtarzam, efekt jest dość spektakularny, żeby się utrwalał, a będzie się utrwalał, po prostu potrzebna jest nam systematyczność. Robiąc to powoli i z tłumaczeniem, zauważcie, że spędziliśmy tutaj zaledwie 10 minut, a Wy to zrobicie prawdopodobnie w 5 bądź 7. Zakotwiczam po drugiej stronie, przecież nie zostaniemy z asymetryczną brwią i działamy, ale już kiedy mówimy o asymetrii, to naturalnie, jeśli jedną brew macie gorszą w cudzysłowie, czyli ona ma tendencję do większego opadania, u mnie jest to zdecydowanie brew lewa, to mogę sobie jeszcze dodać troszkę działań właśnie na tę brew. Pamiętajcie, ten aspekt może nas bardzo odmładzać, no albo wręcz przeciwnie, dlatego warto się nim zająć. Przy okazji stymulujecie narząd wzroku, swoje unerwienie wzroku, także jest to również z korzyścią dla zdrowia.